Dzięki tej konsekwentnie realizowanej polityce mamy dzisiaj takie pełne przeświadczenie i prawo do tego pełnego przeświadczenia, że jeździmy najnowocześniejszą flotą w Polsce, że nasi pasażerowie mogą korzystać z pociągów nie tylko nowoczesnych, ale i ekologicznych. Te pojazdy to jest bardzo dobra alternatywa dla samochodów. Jak wiecie Państwo, w ostatnim w szczególności czasie paliwo w Polsce naj, do najtańszych nie należy i wszyscy odczuwamy rosnące koszty benzyny, koszty oleju napędowego. Dlatego, z, dlatego odnotowujemy wzrost na pojazdach, na przewozach regionalnych w, w naszym regionie, co nas bardzo, bardzo cieszy. Znaczy nie cieszy nas wysoka cena benzyny oczywiście, ale cieszy nas to, że coraz częściej nasi mieszkańcy korzystają z tych właśnie pojazdów.
Będziemy mieli gościa latającego
A może powiem, dlaczego ten pojazd jest pojazdem europejskim. Wszystkie siedemdziesiąt pojazdów, które kupiliśmy dla Pomorza Zachodniego w ostatnim dziesięcioleciu, były finansowane, współfinansowane z funduszy Unii Europejskiej. Tak więc mieliśmy już złoty pociąg, mieliśmy pociąg Pogoni Szczecin, mieliśmy pociąg Moniuszko, mieliśmy hybrydę ekologiczną, bursztynową, a dzisiaj mamy hybrydę europejską, bo winniśmy o tym pamiętać, że to właśnie dzięki naszemu członkostwu w Unii Europejskiej dzisiaj mamy trzydziestą siódmą rocznicę powstania strefy Schengen, tak nomen, nomen omen, e, możemy korzystać z tych właśnie dobrodziejstw i warto, warto o tym pamiętać, dlatego dzisiaj ten pociąg nazwaliśmy pociągiem europejskim. W takich barwach będzie on jeździł po Morzu, po Morzu Zachodnim, by podkreślać to, że jesteśmy dumnymi Europejczykami tu na Pomorzu Zachodnim, że chcemy dalej być w Unii Europejskiej, chcemy ją wzbogacać i chcemy z tego dobrodziejstwa korzystać.